Dzisiaj o naturze falowej. Cześć, ja jestem Dawid, jesteś na kanale Nowa Mowa. To kanał poświęcony tematyce jąkania, bloków mowy, ale także nowej mowie. Jak rozumieć falę, tą falowość w mowie, tą zmianę w mowie? Fale mogą być bardzo różne. Mogą być fale, kiedy masz przez kilka dni tak zwany dobry czas, mówi ci się lepiej. Mogą być fale o wysokiej częstotliwości, kiedy w ciągu jednego dnia następuje wiele zmian na dobrą, złą mowę, dobrą i złą. Każdego dnia mamy jakąś tam swoją naturę falową i każdego dnia fale mogą się zmieniać. Jednego dnia masz zbieg takiej sytuacji, czy spotkań z takimi ludźmi, że mimo że są fale emocjonalne i twoje ciało zawsze reaguje na takie spotkania, nie objawiają się one dużą ilością zająknięć czy też bloków. Można by powiedzieć, że są tak zwane białe fale czy białe dni. Ale są też fale ciemne, czyli te dni i sytuacje, kiedy tego jest zdecydowanie więcej. Już nawet można przewidywać niektóre dni tak zwanej złej fali, czarnej fali, że prawdopodobieństwo zaistnienia tych sytuacji, gdzie będzie więcej bloków mowy, jest też odpowiednio większe. Ale właśnie te fale składają się z tych małych cząsteczek, tak jak mozaika. Zaraz zobaczycie tutaj, jak wam robię przebitkę, że każda fala składa się z takich mozaik tych sytuacji, spotkań z ludźmi, można nawet by zagęścić, składa się z tych zdań, wyrazów i ma też swoje wyżyny i niziny. Te małe sytuacyjki, te małe komunikaty, te słowa czasami mają swój dobry moment. Nawet, że jeśli jesteś w tej czarnej fali i masz jakiś czas w życiu, czy jakiś okres w życiu, czy już mija jakiś tam tydzień i nawet jeśli masz jakiś czas w życiu, czy jakiś moment w życiu, że twoich zaburzeń w mowie, twoich bloków jest więcej, to może w tym okresie nawet nastąpić jakiś czas chwilowego polepszenia się w mowie. Jak taka zmienność, taka falowość może wpływać na psychikę? Oczywiście osoby, które doświadczają bloków mowy, tej falowości, zmienności, faktycznie nie mogą do końca być pewni niczego.
Gdzie ta fala się zmieni, gdzie się załamie, gdzie nastąpi interferencja. Więc czasami jest tak, że wydaje się, że jesteśmy na takiej białej fali, dobrze się mówi, ale przychodzi moment, kiedy wskakujesz na czarną falę albo na ten dołek białej fali, który trwa, trwa i trwa i trwa. To wszystko powoduje, że osoba, która ma bloki mowy i jąkanie, traci pewność siebie, traci grunt pod nogami. Bardzo często jest właśnie w tym dołku fali albo w tym całym okresie czarnej fali skrytykowana za swoją mowę, a osoby, które mają kontakt tylko przez chwilę, nie rozumieją, że może za chwilę nastąpić ten lepszy moment. Dokładnie odwrotnie, są zaskoczeni, że przecież tak dobrze mówiłeś. Co się stało, że naraz wskoczyłeś na złą falę? No a tak działają emocje i tak wpływają na ciało. Cały czas wszystko się zmienia. Nie można mówić o jakiejś stałości w przypadku mowy z blokami mowy i jąkaniem. Cały czas jest zmienność. Wszystkie spotkania z ludźmi, sytuacje, miejsca publiczne szczególnie wpływają na poziom napięcia. Z falą dopiero rozprawia się nowa mowa. Przez tą stabilność i kontrolę. Mimo że ciało reaguje, ale technika nowej mowy nie pozwala wpaść w dołki. To tak jakby mieć radar wewnętrzny, który sprawdza, co się dzieje z twoim ciałem. Zaczyna się napinać, to stosujesz odpowiednie techniki. I tego się uczysz właściwie, tego uczy się użytkownik nowej mowy całe życie, żeby być w tym bardzo dobrym. Żeby być w tym bardzo dobry, żeby już przewidywać do przodu, ale też szybko reagować. Coś się zmienia, reagujesz. W ten sposób doprowadza się do sytuacji bardzo stabilnej. Już od samych, już od pierwszych dni kursu podstawowego sytuacja staje się bardzo stabilna dla osoby uczącej się nowej mowy, a później już nowomówcy, bo codziennie jest dzień, kiedy mówi się bez zacięć, bez bloków i bez jąkania. Nie ma falowości. Wiele osób pisze to w swoich dziennikach i podsumowaniach dnia podczas treningu. Nie doświadczam falowości, nie doświadczam zmienności. Codziennie mówi mi się dobrze, albo już kilka dni mówi mi się dobrze pod rząd, czego dawno nie było.
Więc tak należy rozumieć falę, tak ja rozumiem falowość i zmienność. Jak sami widzicie, te mozaiki nie są idealne. Wejdziesz wewnątrz, zbliżysz, to widać te wszystkie stany, to co się dzieje, te wszystkie pęknięcia, czego wydaje się z zewnątrz, czego dla wielu ludzi z zewnątrz nie widać, bo widzą właśnie wszystko z jakiejś perspektywy ogólnej, z daleka, a osoby, które cierpią na bloki mowy i jąkanie, po prostu to czują. Czują każdą cegiełkę, można powiedzieć każdy wyraz. A każda fala na tym dywanie, tutaj na deptaku w Alicante, jest taką metaforą i porównaniem do dnia. Jakie masz dni? Czy są białe fale, czy może czerwone, że jesteś aż wściekły, czy może te ciemne, że po prostu jest ci źle, a czekasz znowu na tą białą. I tak mi się tutaj właśnie skojarzyło to, widząc tą mozaikę, na którą się popatrzy z góry, no jest piękna, gładka, wręcz idealna. Tak naprawdę nie jest. Jeśli podobała Ci się ta metafora, daj znać w komentarzach, czy doświadczasz takich fal, takich zmienności. Oczywiście, jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału Nowa Mowa, to zostaw lajka i naciśnij subskrybuj, a ja nagram dla Ciebie kolejne filmy. Cześć!
Nowa mowa to lepsza przyszłość.